Bruce Willis, Janis Joplin, a także Mikołaj Kopernik. Co łączy te trzy tak różne osoby? Dziewiętnasta energia w ich datach urodzenia. Symbolem dziewiętnastej energii jest Słońce, jedna z kart arkanu Wielkich Tarota. To energia, która szczególnie wpływa na losy osób urodzonych dziewiętnastego dnia dowolnego miesiąca. Jak wygląda ten wpływ? Przyjrzymy się temu bliżej. Osoba obdarzona dziewiętnastą energią, jeśli przeżywa ją w pozytywnym aspekcie, kocha życie i wszelkie możliwości, które ono przynosi. Może stać się inspirującym liderem, a nawet porywać tłumy, w czym pomaga jej dużo charyzmy. Zazwyczaj taka osoba bardzo dużo wymaga, tak od siebie, jak i od innych. Łatwo też przyciąga i pomnaża pieniądze, a także chętnie się nimi dzieli. W każdym przypadku musi uważać, by nie koncentrować swojej energii tylko na jednej osobie czy sprawie. Tak skupiona energia może przynieść destrukcyjne skutki. Dlatego dziewiętnastki powinny żyć wielowątkowym, pełnym różnych aktywności życiem. Jeśli chcesz poznać energię kształtujące twoje życie, koniecznie zapoznaj się z kalkulatorem Matrycy Losu. Link do niego znajdziesz na moim profilu. A póki co trzymaj się ciepło i do zobaczenia.